Co my tu mamy? Broń mam zostawić. Łatwo ją będzie ulepszyć później. Dobra, awka chyba najpierw. Chłopaki już tu dawno polecieli nieźle, a ja tak siedzę i takim pasożytem jestem. No dobra, pora zacząć coś robić w takim razie. Żebym teraz jakieś gapy tylko nie zrobił, jak sobie tak klikam losowo. No, warto chyba już jakiś loszek kliknąć, o ile mam w ogóle klucz. No mam, dobra. Jak ta walka wygląda? Wcześniej ją powinienem zrobić. No, potęga paladyna się zadziała, nie myliłem się. To tak szukam czegokolwiek w tej zbrojowni, jakąkolwiek broń. O, jest, siła szczęścia. No to już szybciej. Szkoda, że średnie obrażenia takie kiepskie. W ogóle te itemy jakieś szczapy. Jedna tarcza 20 stat, a tutaj jakaś tarcza 3 staty. Dobra, broń wymieniliśmy. Czas na SF Toolsy. Już się zaloguję i zaraz zobaczymy, jakie procenty mamy. Dobra, co do procentów w lochu mamy 20% na tego. Także myślę, że warto go kliknąć, ale przedtem wydajmy jeszcze staty. Może na gildię też coś byśmy wrzucili. Dobra, potem. Na razie wzmocnijmy postać. Te staty na pewno dużo wniosą i nie będzie to 20%, tylko obstałem jakieś już 40 nawet po wydaniu tych stat. Dobra. Zobaczmy, jak ta walka wygląda. O, skipnąłem, bo już myślałem, że przegramy, ale jednak się udało. No dobra, no jest dużo lepszy hełm od razu. Kurczę, czy ja w ogóle dobiję 25, bo jak nie, to będzie lipa. Bo takie eko, że nawet jakoś nie staram się optymalizować, nie wiadomo jak każdego aspektu gry. Liczyłem, że z dobrą gildią po prostu od buta to wejdzie, ale widzę, że lekkie problemy Najmana są. Dodajmy sobie staty i zobaczymy, ile procent na lożki teraz. Mamy 2%, bo to jest mag, więc oj, będzie ciężko. Także chyba lecimy do 20 z awki od razu. Nic nie poradzi się na to. Trochę ciężko widzę to wbijanie dzisiaj 25 z tak niskim klaserem. O, już mamy obieży świata. Swoją drogą obieży świat dużo może nam zmienić. Dobra, jest klucz, super. Co najmniej jednego przeciwnika na pewno już pokonamy. Z drugim może być ciężko. Mamy te procenty do kliknięcia. Ten mag na pewno padnie, więc pokażę nawet walkę. 80%! I tak widziałem tutaj niezłe problemy, ale się udało. Na kobrę mamy 87% po przebieraniu. Także kobra na strzała powinna paść. Nawet walki nie będę pokazywać. 22 level, także jest zacnie.
Dobra, mamy 25. Co by tutaj zrobić? Kopalnię sobie zrobimy. Na razie stawiam twierdzę trójkę, bo na tyle mam, powiedzmy, grzybów na skipa, ok? Więc jest salka trójka, zawsze staram się to zrekompensować tym, że zrobiłem 6-7. Mam nadzieję, że chłopaki zrozumieją. Do końca dnia chyba i tak czwórkę zresztą jeszcze zrobię. Czwórka, ja wiem, że wymogi były szóstka, ale jakoś tak, no szkoda tych grzybów. Ja odrobię się, zobaczycie potem. Warto mieć w gildii. No mając lepszą gildię niż ostatnio, skończyłem mniej więcej w tym samym miejscu, robiąc zwykłe misje, chyba, ale nie wiem. Warta leci, loch jakiś tutaj może klikniemy, ale nie wiem, na co będzie szansa w ogóle. Dobra, szybkie obczajenie EU18, bo to jest dosłownie chwila, moment, jak tutaj na jeden pasek lecę. Dołączenie do ataków, super, twierdza tutaj się buduje. Nawet nie robię ataków, bo z tymi surkami to jeszcze przez bardzo długo nie będzie problemu. Co, strefa mroku. No, się popisali towarzysze. Zobaczymy, czy ten nekruś coś walnie. O. O! No szkoda, że ta tarcza ma chyba jakieś 80%. Co my tutaj mamy na tym EU18? Wiecie, to jest takie poboczne konto. Reset to już w ogóle dawno temu tu powinien być, ale dobra. Nie chce mi się nawet robić tych misji 25, więc zrobimy jedną po prostu setkę. No to przechodzimy do tego, na co pewnie trochę osób czeka. EU19 oczywiście. I teraz tak. Wy nie będziecie tego widzieć, ale wszystkie procenty zobaczymy. A więc tak. Najwięcej 14% Tower, 8% Hemoridor. No i gdzieś tam między 5 a 3% niektóre rzeczy. Także na takich procentach na razie nie będziemy klikać. W ogóle nie patrzcie na ten mrok, dobra? Jakby ten mrok to jest improwizacja. Widziałem, że Kulkon ubije Omnibuma. Topesz mi nie wyleciał, więc musiałem improwizować. Świetle jest trochę lepiej, bo to ptasia nakarmiłem. Karmię teraz lisorożca, żeby dobił setkę, żeby miał bonus dodatkowy. Chociaż w sumie tak nie wiem po co, bo Paladon na spokojnie był pokonany. Paladonem jednoroga też pokonamy. W ziemi karmię pancerniksa na tą chwilę, jakby ktoś był ciekawy. Tutaj bździk za niedługo setkę też wbije do bonusu stat. No tutaj pirodliszka standardowo, 64 level. No i woda już Lauvos 55. Jeszcze niestety w Hydrowira jakkolwiek nie miałem jak dziabnąć. Czy coś tutaj w ogóle jesteśmy w stanie kliknąć? Raczej nie. No nie wygląda na to, żebyśmy mieli szansę. Także dobra, nakarmiony Omnibum. Fajnie było teraz znaleźć tego Paladona. Mamy Paladona. Paladona oczywiście od razu nakarmimy.
Dobra, co tu jeszcze mamy? 13 piętro 3%, odpuścimy 3%, jak około 5 będzie, to klikniemy. No i chyba trzeba będzie już się przebrać faktycznie. No niż Epic mnie nie obchodzi, więc po prostu skipujemy do Epica. All staty, także podziękujemy. All staty, także podziękujemy. Buty. No te buty już bardziej sensowne są. Tylko runek brakuje. W sumie runki powinienem poskupywać, mój błąd, ale dobra, zaraz to ogarniamy. Szukamy max HP teraz. O, była runka HP, przegapiłem. Znowu HP przeskipowałem, my bad. Rany HP za 10 grzybów. Było HP znowu i skipnąłem. No to co? Zamieniamy jeszcze HP. Cholera, droga sprawa to jest. Nie skomentuję tego. Tam runki. Mamy 15%, także jest elegancko. Dobra, teraz ulepszymy sobie wszystko po te 6 razy, myślę. Jeszcze może bym tej Kunegundzie wymienił to. Ta, wymienię i to czemu by nie. Raczej nie dostanie nic lepszego przez długo. A, niech ma. A nawet ci Kunegundo ulepszę to na 3. Masz i się baw. Sprawdźmy, jak nasze szanse wzrosły. Przypominam, że na przykład Hemoridor mieliśmy 8%. Już przeładuję i zobaczymy, jak teraz wygląda. Będzie klikane, bo Hemoridor z 8% ma nagle 28%. Więc nie będę nawet mówić o następnych lochach. Więc po kolei wszystko, co mamy do zrobienia. Mamy teraz procenty na strefę mroku, więc tu już będzie ciekawiej. W towerze sobie kliknijmy. Chyba 2 albo 3 powinny siąść. Zobaczmy. Dobra, Estero spadło. Możemy zobaczyć tornado. Z tornada na pewno chociaż jeden level, myślę, wbijemy. Albo i nie. Tornado 300, jeszcze będzie epic, zobaczymy, co dostaniemy.
No, ładnie zaspamowany czat całkiem. 295 level, więc widzę, że jest w miarę spoko. Ja chyba wam dziękuję za streamka, już tutaj nic więcej nie mamy do kliknięcia. I w takim razie widzimy się jutro, myślę. Dam info, jak będzie streamek. Także dziękuję i trzymajcie się, na razie.